Witam serdecznie, Szymon Spolankiewicz z tej strony się kłania. Ludziska współcześnie mają kolosalny problem z zanieczyszczoną krwią, z toksynami, z pasożytami i wątroba, która już nie wyrabia, a przecież wątroba to jest taki dyrektor organizmu. Krew jest za, y, zakwaszona, nie ma tego właściwego P H, powinna mieć siedem trzy, siedem cztery, zależy tam powiedzmy, czy to jest żylna, czy tętnicza. A generalnie żołądki nie tak funkcjonują, no wszystko summa summarum daje potem możliwości diagnozowania w bardzo, bardzo szerokim zakresie i każdy specjalista tej medycyny rockefellerowskiej spokojnie znajdzie sobie jakieś rozwiązanie, żeby coś tam pokierować, zapisać, dopisać i tak dalej. Czasami oczywiście oni są niezbędni. I moja propozycja jest niezwykle istotna, która również wesprze, bo przecież jak wątroba to poziom cholesterolu, ale ten właściwy organizm wie, jaki powinien być. Tutaj oczywiście, kiedy nagrywałem o gurmarze, powiedzmy, czy wielu innych fajnych rzeczach związanych z tą niewłaściwością, jeśli chodzi o cukier, te poziomy cukru i tak dalej i tak dalej, no to zdecydowanie również wspierają te dwa cudowne zioła, korzenie sarsaparilla, tudzież danshen, czyli czerwona szałwia. Nasza propozycja w sytuacji, kiedy ktoś nie bierze rozrzedzających leków, to na pewno jednego dnia jedną zaparzamy, troszkę gotujemy, drugiego dnia drugą. Jeśli ktoś bierze leki rozrzedzające, to wtedy sarsaparilla, ale to cudownie oczyszcza żyły, oczyszcza wątrobę, robi niesamowicie mądrą robotę. Więcej informacji znajdziesz również na stronach taoria kropka p l. Warto wejść, poczytać zdecydowanie. Wątroba, krew, które niezwykle wymagają oczyszczenia z toksyn, właściwego P H i ta wątroba, aby, aby dobrze funkcjonowała, czyniła ten detox, ten, ten proporcje wszystkie, które w organizmie powinny funkcjonować, bo przecież wątroba to jest taki swoistego rodzaju dyrektor organizmu i dyrektor powinien dobrze w firmie funkcjonować, jeśli uznamy, że ciało to jest firma. Zdecydowanie tak. Zatem, żeby dobrze funkcjonowała, żeby dobrze zarządzała wieloma procesami w tym organizmie, to absolutnie wątróbka. Do tego oczywiście dołożyć polaryzację wątroby. Są nagrania na ten temat również moje, a póki co podkreślam sarsaparilla, danshen naprzemiennie. Wtedy spokojnie można instrukcję obsługi przeczytać i wiemy, co w trawie piszczy, jakżeż tego używać, żeby to zafunkcjonowało i zadziałało. Oczywiście mówi się, że zioła bardzo potrzebują dużo czasu na to, żeby zadziałały. Nieprawda. Do tego oczywiście, jeśli dołożymy jeden z elementów tego naszego A T Z, czyli tej własnej metody, która mówi o aktywacji transferu zdrowia, bo to jest możliwe, to daje kolosalnie niesamowite, cudowne historie, graniczące czasami z cudem, ale to już sam zobaczysz. Pamiętając, że sarsaparilla, danshen, świetne rozwiązanie na detox organizmu, na detox krwi, na właściwie P H automatycznie krwi, no i oczywiście unormowanie pracy wątroby. To podkreślam, ostropest tutaj absolutnie też wskazany, szczególnie jestem zwolennikiem, żeby to był ostropest, który zjadamy niekoniecznie w kapsułkach, dlatego że wtedy również dostarczamy błonnik i tam perystaltyka jelit i parę jeszcze innych rzeczy, a tutaj podkreślam sarsaparilla i danshen.
Baw się dobrze, do miłego. Szymon Spolankiewicz z tej strony się kłania.